Już, już, wysoko! Wyprzedzamy! Kasuj!
Darek, nie kładziesz się. Szybciej, Darek, biegaj. Łup. Rożny.
Chłopaki!
Róg.
Hej, co ja powiedziałem? Ciało!
Darek, rożny.
Ciało, a wy stajecie na nogę! Nie ma tak! Wyprzedzamy do piłki, ty, Szymek, nie gryziemy palców, jedziemy, jedziemy! Atakuj już go! Już, ciało, ciało!
Chodź, Darek, chodź.
Jedź, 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 puszczaj już, tak jest! Chodź tam ktoś! Rzucaj, brawo! Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
Darek. Przy skrzydle.
Linia, linia!
Przy skrzydle, Darek.
Ekstra!
Darek, tak jak wczoraj, przy skrzydle.
I wchodź już! Jedź, jedź! Wracaj, wracaj! Kasuj, kasuj, kasuj!
Oli gra. Grasz.
Kasuj, kasuj!
Do skrzydła, Darek, do przodu.
Jeszcze, jeszcze! Nie stoimy! Brawo, Adam!
Darek, ostrzej, odkręć się.
Chłopaki, co to za stanie z tyłu? Max, spokojnie! Do niego jeden! Na co czekamy?
Odkręć się.
Dawaj, mały, dawaj! Kasuj go! Jeden do niego! Jeden!
Łup.
Jeden do niego! Chłopaki!
Odkręć się.
Śledzie powbijaliście? Jeden do zawodnika z piłką! Nie stoimy, nie czekamy!
Darek, pamiętasz wczorajszy trening?
Szeroko i wyjazd!
Pamiętasz?
Adam, co robisz w polu karnym? Szeroko wyjazd! Jedziemy!
Już.
Walka, walka!
Jedziesz.
Brawo, Adam! Chodź, chodź to ma...
Do skrzydła, Darek. Szybciej. Strzał. Strzał.
Jeden do niego! Nie, nie, nie! On, patrzcie, on miał tyle kroków wolnych!
Popraw. Ostrzej, Darek.
Miły, jedziesz!
Szybciej, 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 szybciej. Jazda do przodu, Darek. Jazda, szybciej, szybciej.
Chłopaki, nie możemy stać, jak oni grają.
Nie schodź tam, nie schodź tam.
Jedź! Jedź, Mati! Przepchnij, przepchnij! Ciało, tak! Chodź, brawo! Jeszcze Mateusz, nie odpuszczaj! Jedź, Szymek, dobrze! Kasuj, kasuj go!
Darek, do skrzydła, nie schodź do środka.
Jeden z jednej, drugi z drugiej. A, brawo! Już, uważaj, Oliego!
Wchodź.
Brawo, i nasze, ekstra!
Darek do skrzydła.
Chłopaki, w ogóle u nas nie ma ruchu. Piłka jest tu, a, a reszta stoi. Szeroko! Tymek! Tam.
Do skrzydła.
Piotruś, po co do środka schodzisz, jak do boku mamy grać? Filip! Filip, schodzą do boku!
Mocniej, Darek, do środka.
Ekstra, przedu! Jedź, jedź! Brawo, jedź! Jedź! Dobrze!
Darek do boku.
Krycie już! Już do niego! Brawo! Szymek, do niego do przodu tam! Szymek, dojdź!
Oli gra.
Powrót!
Do przodu, Darek. Szybciej. Szybciej.
Dojdź, dojdź, dojdź!
Szybciej. Dobij, dobij.
Mały, wybij, brawo! Jeszcze! Piotrek, nie stoimy, wracamy!
Faul.
Brawo! Ale co?
Darek.
Panowie, to jest... Przecież piłkę było! Tak? Mały uderz! Panie sędzio!
Darek, twój strzał.
Gwiżdżemy?
Nie wchodź tam.
Kryj go! Ty, Ada, Mati! Mati, kryj go! Filip! Łapami, weź go przepchnij! Przepchnij go! Panie sędzio, atakuje bramkarza, no co jest? Panie sędzio! Tu gwiżdżemy, a jak on szarpie bramkarza, to co jest? No słucham! Jeżeli gwiżdżemy w jedną, to gwiżdżemy w drugą. Sorry, Winnetou. Jak pan sędzia z Łodzi, no to przykro mi. O, panie trenerze! No bo jak w jedną gwiżdża, a w drugą nie, to co jest?
Darek do skrzydła. Do skrzydła i w ruchu. To, co wczoraj na treningu robiłeś.
To jeden!
To, co na treningu. Wróć. Do przodu, Darek.
Jedź, jedź! Brawo, jedź! Strzał, rzucaj! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Kasuj go! Nie złapał, nie złapał!
Darek do skrzydła.
Powrót, powrót!
Do przodu, jazda! Szybciej! Szybciej, Darek. Darek, tak jak wczoraj na treningu.
Niego!
Biegaj szybciej.
Dobrze! Już się pokazać do grania!
Już, wchodzisz, wchodzisz, wchodzisz.
Wyjazd! Jedź, jedź, Adek, Mati!
Zostań tam.
Brawo! Jedź, jedź Mateusz do tego, jedź za tym, jedź! Dobrze! I kryjemy, nie kryjemy daleko, kryjemy już!
Darek do skrzydła.
Szymek, Szymek, tam podejdź! Tu, Adi, uważaj na, na siódemkę. Już do niego, Mati, Mati!
Bardziej do skrzydła, Darek. Nie schodź do środka, nie schodź do środka.
Jeszcze, jeszcze kasuj!
Nie schodź do środka.
Boli.
Kasuj!
Dobij.
Brawo, brawo!
Oli, Oli!
Może teraz też faul, tak?
Widzimy kolegów, nie wszystko sam.
Panie sędzio, jeżeli gwiżdżemy wejście w piłkę, a szarpanie zawodnika nie gwiżdżemy, to przepraszam, co, w co gramy? Bo albo gwiżdżemy w dwie strony, albo wcale. Może kiedyś? I wyjazd!
Do niej!
Graj już, grają!
Wchodzisz, Darek.
Zostaw, zostaw!
Szybciej. Dobrze.
Dobrze! I wychodzimy! Jedziemy, jedziemy! Szymek, całe boisko jest twoje, ty jesteś pomocnikiem.
Darek, zostaw ją. To jest przeciwnika piłka.
Szeroko! Darek, zobacz!
Piotruś, przodem do piłki, tyłkiem nie patrzysz.
Krócej, Darek. Krócej.
Adi do przodu, Adi do przodu troszkę.
Chłopie.
Kasuj, kasuj!
Dobrze. Graj, graj.
Jedź! Jedź, rzucaj! Tak jest, ale za piłkę, Tymuś!
I do przodu. Do przodu, Darek.
Stój!
Jazda. Strzał.
Darek, popatrz!
Ech, dobrze. Bardzo dobrze. Tylko jeszcze przyjmij ją.
Tymuś!
Darek do skrzydła.
Tymuś, Tymuś, chodź! Tymuś, nie boimy się piłki.
Tak, spokojnie, do ziemi.
Nie właź do środka.
Chodź, chodź, jeden w niego! Jedź, pomóż mu, brawo!
Nie właź do środka.
Nie bać się! Jeszcze w niego, ciałem, ciałem, ciałem! Brawo, brawo, Maciu! Chłopaki, biegnie, mogę go barkiem przecież dotykać, tak? Nie dajemy!
Rzut rożny mamy, ej! Rzut rożny mamy! Bartek, Karol! Bartek, w bramkę! Podejdź jeszcze, Szymon. Szymon, podejdź jeszcze trochę.
Szymek. Przyjmie, przyjmie. Do środku, do środku.
Chodź do niego jeden!
Bardzo dobrze. Ech.
Jedź i wywal! Pokaż mu się, przecież rzuci do przodu! Brawo i nasza! Już linia, Mateusz! Linia jest! Ekstra, wchodź Maciuś, jedź! Ej, panie sędzio!
Graj, graj, graj! Graj, Szymon.
To nic nie było! To chyba się...
Bartek, nie chowaj się za zawodnikiem!
Strzel, Józiu.
Józek, bomba!
Wyjdź Filip, wyjdź do niego!
Ej, spokojnie, przyjmij Judę!
Do niego!
Do, do, do końca, Józek.
Do niego jeden!
Podejdź!
Damian, popatrz! Popatrz! Szeroko, Piotrek, szeroko! Zmień stronę!
Dojdź, dojdź do niego!
Zmień stronę!
Wybij, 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 kasuj!
Mm.
Bartek, ale stoisz? Co to jest? Filip szeroko. Zostań, zostań, zostań! Spokojnie. Zostań, Bartek.
Kasuj, kasuj, no po co moim Jedź ze strzałem!
Bartek, wyjdź trochę do grania. Powalcz, Bartek, twoja!
Na gazie, Bartek! Na gazie!
Ta.
Komunikacja, Józek jest.
Bardzo dobrze, Mateusz, to od razu ze strzałem! Już do niego jeden! Nie dajcie mu pograć!
Bartek, nie stój tam!
Przecież oni na to czekają! Zobaczcie, do niego! Asekuruj, asekuruj tylko!
Dawaj, Bartek, do środka, do środka!
Już jeden tu wychodzi! Szybko! Mateusz! Co ty robisz?
Karol, nie bez góra.
Kasuj, kasuj, przepchnij go, przepchnij go! Brawo! I już, do przodu, brawo! Jeszcze, jeszcze! Tak! I daleko! Wyjazd! Wyjazd! Jedziemy, jedziemy!
Do ziemi.
Jedziemy!
Zmień stronę.
Piotruś, ale biegamy!
Super, Szymek!
O! Adam, Adam, kasuj go!
Ekstra, Bartek!
Do niego! Brawo! Brawo, Bartek, brawo, Karol! Nic się nie stało, jedziemy, jedziemy, chłopaki! Mati! Mateusz, spokojnie. Bardzo ładnie, od razu strzelaj, nie prowadź, tylko strzelaj, tak jest. Tymek. Mati!
Piotrek z Damianem możemy grać ofensywnie.
Jedziemy, jedziemy!
Weź Bartek do pomocy.
Jedziemy, jedziemy!
Nie za głęboko.
Kasuj! I za piłką, za piłką!
Karol, zastaw się. Uderz!
Do niego!
Super!
Bartek, co ty w bramce robiłeś?
A dobrze, dobrze. I daleko, Maciek grasz w ataku, Maciek Kominiak. Do przodu, do przodu. Jedziemy, jedziemy! Jedź, jedź!
Szymon, wyprzedź.
Jedź!
Bartek, zejdź tutaj do linii.
Poszła, brawo! Już graj, już graj! Piotruś się pokazuje, tak jest! Rzucaj już! Chodź Maciek! Chodź Maciuś!
Damian, graj do przodu, bardzo dobrze.
Za nim, za nim, za nim Maciek! Brawo! I już graj, graj Piotrka! Graj Piotrka, nie kiwaj się!
Powrót, powrót, powrót!
Wchodzisz już.
Brawo! Maciuś, Maciuś, nie kiwaj się, krzyczę graj Piotrka, to graj Piotrka. Dobrze. Jedź Piotruś do niego, przepchnij, przepchnij go!
Pograj piłką, Szymon!
Przerzuć.
Super! Brawo! Jedziemy do przodu, wyjazd! Maciek Kominiak, Szymek, do przodu, do przodu! Jedziemy! Jedź, jedź Maciuś do tej!
Chłopaki, ale pomóżcie Damianowi!
I krycie już, krycie! Piotruś, Maciek, tu!
Piotrek, szerzej! Zmień stronę!
Super. Karol gra.
Powrót Szymuś!
Za wolno, Józek, kiwasz się niepotrzebnie.
Józek, pograj piłką!
I wyjazd, kasuj! Brawo Adaś, jeszcze! Brawo! Brawo, nasz!
Józek, szybciej piłką gramy!
Mati, chodź!
Damian, chodź! Chodź, Damian!
Szymon! Już szeroko, co jest? Co jest Adaś? Nie możesz?
Zmień stronę! Szymon, piłką graj!
Brawo, czekaj, poczekaj! Patryk na obronę.
Bartuś, bramkę!
Patryk, raz w obronie, kasuje! Patryk, pamiętaj, że kasujesz, tak jak Adam. Nie ma odpuszczania, jasne? Chłopaki, rozpoczynamy tak jak mówiłem. Boki gotowe na gwizdek i szeroko. Jedziemy. Antoś, Antoś, tu, na gwizdek długa do przodu.
Dawaj, dawaj!
No nie, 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 to graliśmy. Do boku!
Brawo, Karol!
I wyjazd, wyjazd! Maciek Kominiak, Szymek do przodu, Antek. Jedziemy. Ale przepuść Piotrek.
Pograj piłą! Brawo, Bartek!
Bartek!
Ej!
A na ziemi był!
Panie sędzio!
Nie było faulu.
Kopnął go w rękę, to dwie minuty jest! Celowo go kopnął w rękę, dwie minuty, panie sędzio, co to jest? Go kopnął, kopnął go w rękę, zabrał piłkę, piłkę. Miał rękę, najpierw go kopnął w rękę, zabrał rękę i wtedy... Atakuj go! Dlaczego bramkarza atakuj normalnie? Jedziemy, jedziemy, chodź!
Bartek szybciej!
Już, już ucieka! Tak jest!
Graj, graj, graj!
Panie sędzio, tam miał przy, przy ciele, a teraz tutaj łapie piłkę i... Maciek, tam linia! Ekstra, jedziemy! Do niego, Piotruś!
Dawaj Bartek, dawaj!
Ekstra! Patryk do piłki!
Walcz! Brawo Bartek!
Dobrze, ekstra. Jedziemy do przodu, wyjazd!
Chodź szybko, szybko, szybko.
Atakuj go, Szymuś!
Strzał.
Środek Darek!
Darek,
Dobrze, Szymon! Super!
Darek do końca. Nie odpuszczaj.
Kryjemy, chłopcy, kryjemy od razu!
Nie odpuszczaj.
Jedźcie!
Wchodzisz w bramkę. Po co tam leziesz?
Szerzej! Szeroko, szeroko gramy! Szeroko Max!
Dobij! Wchodzisz stąd.
Chłopaki, jak mówiłem, rozpoczynamy. Wykopiecie coś między sobą, a co ja mówiłem, gramy na rozpoczęciu?
Dawaj Oli!
Do boku! Chodź, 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 Szymuś! Dobrze.
Darek, skrzydło twoje. Jazda! Co stoisz? Kita, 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 kita! Nie odpuszczaj!
Dobrze!
Ła! Darek! Coś tam zgubił. Co tam zgubiłeś? Co tam zgubiłeś? Darek! Darek! Ze skrzydła wchodź, nie pchaj się do środka. Po co się pchasz do środka? Tam jest ciasno, rozumiesz mnie?
Antek na bramkę. Antek Sulikowski.
Darek! Skrzydło. I zacznij grać w końcu, bo ci nie, naprawdę nie będzie tego, co się umawialiśmy.
Wczoraj potrafiłeś, nie?
Brawo! Spokojnie, powoli. Pograj, pograj piłą, brawo!
Do końca! Jeszcze raz! Dobrze, jeszcze! Do końca, nie odchodź! Po co odchodzisz?
I jedziemy! Chodź ty też! Brawo, nasze, nasze! Ekstra! Rzutka! Maciuś, Maciuś, chodź tam na, do, do ataku.
Darek skrzydło, nie złaź do środka.
Maciek, jesteś obrońcą, ale jest rzut rożny, więc wchodzi.
Chcę bramki widzieć, młody.
Szymon! Szymon! Żyjesz?
Zakończy zaraz grę.
Wracaj, Maciek!